Wiejski Dom Kultury oraz Zespół Szkolno-Przedszkolny w Chełmsku Śląskim serdecznie zapraszają wszystkie panie oraz ich towarzyszy na koncert z okazji Dnia Kobiet. Koncert odbędzie się ósmego marca, niedziela, o godzinie siedemnastej w sali gimnastycznej Zespołu Szkolno-Przedszkolnego imienia Tkaczy Śląskich w Chełmsku Śląskim. W programie artystycznym zaprezentują się dzieci i uczniowie Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Chełmsku Śląskim oraz zespół Ludowy Zgoda. O godzinie osiemnastej odbędzie się koncert zespołu G/Łoś z Jeleniej Góry.
W ramach współpracy ze szkołą i z Wiejskim Domem Kultury w Chełmsku Śląskim drugi rok z rzędu organizujemy Święto Kobiet z cyklu Wszystko dla Kobiet. Przygotowaliśmy program artystyczny w wykonaniu dzieci, które uczestniczą u nas na zajęciach. Jest to sekcja wokalno-muzyczna, jak również dzieci z zespołu szkolno-przedszkolnego w Chełmsku Śląskim. Oczywiście prezentacja będzie naszego zespołu Zgoda, jak również przepiękny koncert zespołu Głoś.
Pani Elu, komu by należało tak podziękować za te przygotowania?
No szczególnie przede wszystkim instruktorom, panu Damianowi, panu Szczepanowi, panu Waldkowi, który nam tutaj dzielnie pomaga ze szkoły. No i chciałabym podziękować dyrektorowi szkoły za udostępnienie nam sali, z tego względu, że to jednak będzie dzisiaj większa liczba osób.
Oprócz tego koncertu widzę tu piękną wystawę. Czego ona dotyczy?
Jest to wystawa pani, która, pani z Zaclerza, pani Ani Talabowej, która współpracuje ściśle z Domem Kultury w Chełmsku Śląskim. Jest to wystawa jej rękodzieła, można sobie obejrzeć. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, można się umówić i taką biżuterię zakupić.
Pani Elu, tam widzę takie piękne malowidła. To ja źle się wyrażam, to nie są malowidła.
Nie, są to obrazy malowane na jedwabiu. Nawet mamy tutaj rysunek z Chełmska Śląskiego. Swego czasu, ze dwa lata temu, robiliśmy warsztaty, uczyliśmy malowania na jedwabiu. To się też stąd urodziło i stąd poprosiłam panią Anię, żeby nam udostępniła swoje prace.
Dzień dobry Państwu. Na samym początku chciałbym bardzo serdecznie wszystkich przywitać, szczególnie wszystkie kobiety przybyłe na dzisiejsze kon- koncerty. Również chciałbym przywitać reprezentanta Urzędu Miasta, pana sekretarza Arkadiusza Dybca, pana radnego Mariusza Zbrzyznego i tak jak na początku powiedziałem, wszystkie kobiety. Wielkie brawa! Świat bez kobiet byłby jak ogród bez kwiatów. Najserdeczniejsze przyjmijcie życzenia zdrowia, humoru, zadowolenia, pogody ducha i wiele radości. Ze strony bliskich moc serdeczności. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Drodzy Państwo, przed Państwem wystąpią sekcja, sekcje wokalno-muzyczne Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Chełmsku Śląskim oraz Wiejskiego Domu Kultury. Zespół Zgoda oraz zespół Głoś jako Gwiazda Wieczoru. Drodzy Państwo, jeszcze chciałbym przywitać gospodarza tego obiektu, pana Waldemara Szwalca.
Jako pierwsi dzisiejszego wieczoru zaprezentują się młodzi keyboardziści. W tym momencie przed Państwem wystąpi Kinga Bielewicz w utworze Scherzo.
W te uroczyste święto wszystkich kobiet zaprezentuje nam swe zdolności wokalne Natalia Borys.
Nocka szumiała, nocka wołała, ciepła nocka go z domu wygnała. Otwórz, dziewczę, drzwi, matka, ojciec śpi. Ojciec, matka śpi, otwórz, dziewczę mi. Cyt, cyt, skrzypią drzwi, Jasiu, nie otworzę ci. Cyt, cyt, ojciec śpi, obudzi się, będzie zły. Cyt, cyt, szczekną psy, będą plotki w całej wsi. Jasiu, nie zwlekaj, ojciec idzie, uciekaj. A z rana, z rana Pięknie ubrana, stoi w okienku, jak malowana. Stoi w okienku, jak w doniczce kwiat, oczy pełne łez, zamknął jej się świat. Cyt, cyt, oj jak źle, przyjdź Jasieńku, wejrze mnie. Cyt, cyt, wejrze mnie, bez kochania bardzo źle. Cyt, cyt, nie bądź zły, Jasiu już otworzę ci. Chociaż skrzypią drzwi i szczekają we wsi psy. Hej, ha, wezmę cię, ojcu matce skłonię się. Hej, ha, dziewczyno, będziesz moją jedyną. Hej, ha, niewiele będzie we wsi wesele. Hej, ha, wesele, za trzy, cztery niedzielę. Hej, ha, niewiele będzie we wsi wesele. Hej, ha, wesele, za trzy, cztery niedzielę. Hej, ha, raz, dwa, trzy, będzie rejwak w całej wsi. Hej, ha, oducha, weselisko, uha, ha.
O kobietach powstało wiele pięknych cytatów. Na przykład świat bez kobiet byłby jak ogród bez kwiatów. Lecz moim ulubionym są słowa Małgorzaty Halber, bo ładność to naprawdę stan duszy. Ładne są nie te dziewczyny, które malują sobie usta czerwoną szminką, ale te, które chcą przytulać innych, gdy się źle czują. Te, które z nieśmiałością mówią o tym, czego się boją i czego nie rozumieją. Te, które potrafią powiedzieć, że sobie nie radzą. Ładne są te, które chcą mówić prawdę.
Wielkie, cudowne talenty macie, dro, drogie Chełmsko, ma, naprawdę macie cudowne talenty. Wielkie brawa, jeszcze cudowne brawa.
Te piękne talenty szlifują dwie osoby, pan Szczepan Zając i Damian Skropiński. Wielkie brawa. Ja zapraszam pana Arkadiusza Dybca i Mariusza Zbrzyznego do wręczenia kwiatów drogim paniom.
Dzień dobry, ale zanim wręczymy paniom kwiaty, chciałbym złożyć wszystkim paniom życzenia z głębi serca. Życzę paniom wszystkiego, co najwspanialsze. Życzę spełnienia marzeń, życzę, życzę zdróweczkę, zdróweczka. Drogie panie, uśmiechu każdego dnia. Wszystkiego dobrego.
Tak, powoli zapraszamy zespół Zgodę na scenę, żeby tutaj przygotowali się do kolejnego występu. A pana Mariusza i pana Arkadiusza zapraszam do wręczenia kwiatów.
Utwór o pięknej wyspie Santa Lucia.
Sul mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Sul mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Venite la di barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia, venite la di barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia.
O dolce Napoli, o suol beato, come sorridere Vuole il creato, o dolce Napoli, o suol beato, ove sorridere vuole il creato, tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia, tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia. O dolce Napoli, o suol beato, ove sorridere, dove il creato, o dolce Napoli, o suol beato, ove sorridere, dove il creato, venite all'ordine, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia, venite all'ordine, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia.
Drodzy Państwo, ja jeszcze w międzyczasie zaproszę panią burmistrz, panią Ewę Kocembę na scenę razem z panem sekretarzem Arkadiuszem Dybcem. A jeszcze pozwolę sobie jeszcze raz przypomnieć, tylko nietypowe troszeczkę, zacznę od pana. Pan Mikołaj, który śpiewał nam tenorem, Mikołaj Król. Trochę zachował się trochę jak prawdziwy Włoch, gdzie niegdzie podczas jednej piosenki chciał zagrzeć tam, gdzie nie trzeba, a ja, jak przyszywany, przyszywany Włoch, trochę chcę skraść pocałunek od pani Anny. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Wszystkiego dobrego. Z kolei od pani burmistrz również chcę skraść pocałunek i jako reprezentantki naszej gminy, reprezentantki kobiet, również wszystkiego dobrego, najszczerszych uśmiechów i zawsze pozytywnych dni.
Bardzo dziękuję za wspaniały występ. W imieniu swoim i oczywiście w imieniu pań. Dziękuję za prezent, za, za kwiaty od dyrektora i za w ogóle zorganizowanie dzisiaj tego występu z okazji ósmego marca, Międzynarodowego Dnia Kobiet. Zaraz panowie rozdadzą również po malutkim prezenciku dla wszystkich pań. Do następnego ósmego marca świętujemy całe trzysta sześćdziesiąt pięć dni Święto Kobiet, bo zasłuży-, zasłużyłyśmy sobie na to.
Dziękuję serdecznie, dziękujemy panu dyrektorowi za zaproszenie, dziękujemy, dziękuję państwu za wspólne tutaj śpiewanie. Dobrze, zaśpiewamy jeszcze wspólnie na koniec, tak, razem. To bardzo się cieszę, że tutaj
Ale pod warunkiem, że Państwo zaśpiewacie z nami wszyscy. Yy, śpiew... Dobrze, proszę bardzo.
Ja tylko chciałbym zapowiedzieć jeszcze raz. Pani Anna Jakiesz-Błasiak i pan Mikołaj Król. Wielkie brawa.